Porozumienie bez przemocy jest to sposób komunikacji między dwojgiem ludzi, którzy pozornie są w konflikcie. Tymczasem, kiedy uświadomią sobie oboje, jakie mają naturalne potrzeby niespełnione, jakie potrzeby chcą spełnić, okazuje się, że mogą znaleźć mnóstwo innych rozwiązań i niekoniecznie upierać się na tym, co chcieli wcześniej. Na przykład żona mówi do męża: za mało zarabiasz, chciałabym, żebyś zarabiał więcej. Czyli żona może mieć niespełnioną potrzebę łatwości w życiu, czyli chciałaby, żeby jej było łatwiej na przykład gdzieś wyjechać czy wyposażyć dom. Tymczasem mąż może powiedzieć, no ja z kolei spełniam się w tej pracy i nie chcę jej zmienić. Czyli mąż się spełnia i potrzebuje spełnienia. Tymczasem, kiedy sobie oboje uświadomią, że mąż potrzebuje spełnienia, a żona potrzebuje może więcej estetyki czy łatwości w życiu, mogą zupełnie wyjść poza ten utarty schemat myślenia, ty powinieneś więcej zarabiać, i poszukać całej masy innych rozwiązań. Czyli jak się mąż może spełnić i równocześnie żona jak może mieć więcej estetyki czy łatwości w życiu.
And it's also, interesting because, again, it triggers something in me.
Relacje z dziećmi widziane przez NVC są bardzo interesujące. Dziecko także dostarcza bodźców, które we mnie coś wyzwalają.
Like if a child is really shouting.
Na przykład, kiedy dziecko zacznie krzyczeć.
I have this example where my daughter, she's 6.
Moja córka, kiedy miała 4 lata, była w łazience, jest ranek, godzina 8, mamy wychodzić do szkoły, by być na czas.
No, I think she was 4 at the time. So she's in the toilet and it's morning, 8 o'clock, we need to go to school to be in time.
Mówię: Rinskę, jesteś gotowa? I słyszę: mama!
And she says, I said, Rinske, are you ready?
Zaczynam się denerwować. Ale zdecydowałam się użyć NVC i pomyślałam, może ona chce mi coś ważnego powiedzieć.
Mama! Rinske, are you ready? We're coming late.
Otwieram drzwi i pytam: Rinske, jesteś zła?
Mama! I was like, okay, now there we go.
Nie!
<laughs> So I opened the toilet door, says, and then I thought, oh, maybe she wants to tell me something.
To ja zgaduję dalej. Nie pytam, co czuję, ponieważ kiedy zadajemy to pytanie, to ta osoba zaczyna myśleć, a mi nie o to chodzi.
You know, there my NVC kicks in. And I'm like, oh, okay, maybe she wants to tell me something.
Ale kiedy zapytuję o konkretne uczucia, ta osoba kieruje uwagę na swój stan emocjonalny.
So I opened the door and I said, Rinske, are you feeling angry?
Więc ja zgaduję dalej.
Nee.
Czy jesteś smutna?
Oh, are you feeling, so I'm just guessing.
Tak.
You know when you ask someone, how do you feel?
A, jesteś smutna, bo twój tata wyjeżdża na tydzień? Nie.
Then you straight away get to your head.
Czy jesteś smutna, bo masz iść do szkoły?
How am I feeling? Think, think, think. <laughs> And that's exactly not what I want, you know?
Tak. A, czy jesteś smutna, bo chcesz więcej się bawić w szkole?
I'm sitting there in this different corner and these children are talking so much and then I can't concentrate on what I want to do, you know?
Nie, nie chcę się bawić. Chcę się uczyć. Wiesz, mama, dzieci tak dużo mówią, są takie głośne, a ja nie mogę się skoncentrować na tym, co robię.
And then she had a whole story about why she wanted to sit there, why she not want to sit there. So I took maybe a minute and I said, wow, wow.
Więc ja zdecydowałam się na kolejny krok. A, Rinske, to co jeśli porozmawiamy z nauczycielem?
And then I came with the other step from NVC. I said, what about we talk to the teacher?
Tak. To co ty na to, aby się teraz ubrać i pójść do szkoły, by jeszcze zdążyć porozmawiać z nauczycielem?
Yes, yes. Okay, shall we talk to the teacher today? Yes, okay, that's fine.
No dobrze.
So now her voice had changed, she was calm, she was being heard.
Sprawdziłam, ile to trwało. 3,5 minuty. Czasem myślimy, że NVC zajmuje dużo czasu.
I said, so how about now we put our clothes on and we can go to school because then we can still be in time.
Ale nie, nie zajmuje. Jeśli poświęcasz całą uwagę drugiej osobie, to to działa naprawdę szybko.
Yes, that's fine. So, and I clocked it, it was 3.5 minutes. So it works.
I think that NVC has made a lot of change in my life in many different areas.
NVC bardzo dużo zmieniło w moim życiu, w wielu obszarach.
And I think about my relations to people,
A teraz myślę przede wszystkim o moich relacjach z ludźmi.
first of all.
Na przykład mój stary przyjaciel, którego znam od dziecka.
And what comes to my mind is an old friend that I have known since I was very young.
Zawsze myślałem, że on jest po prostu inny ode mnie. On chce działać od razu i ma właściwą odpowiedź na wszystko.
And I always thought that he is very different from me.
Czasami to mnie bardzo irytowało, jak on działał i myślałem, że nie ma wyjścia.
He wants action, he wants to do things right away, and he has the right answer.
Po tym, jak poznałem NVC, zrozumiałem, że on po prostu wybiera określone zachowanie, aby spełnić jakieś potrzeby.
That's what I used to think. And I was thinking, I'm different than him. And then sometimes I got so irritated because he wanted action, he had all the solutions and answers, and I got so irritated.
Nauczyłem się też wyrażać siebie, co ja czuję, czego potrzebuję, abyśmy mogli znaleźć razem rozwiązanie. Kiedyś pojechałem z nim i jego dwoma synami do Norwegii.
And I didn't know what to do because I told myself that he's different from me, there's no way I can change anything.
Mieliśmy rozbić namiot. On poprosił mnie, bym wybrał miejsce na namiot. Zanim znalazłem, on podszedł i powiedział: rozbijemy tutaj.
And then after having worked with NVC, I have begun to think differently about myself and my friend,
Wtedy się bardzo zdenerwowałem i powiedziałem, że chcę, aby moja opinia też była ważna i że chciałbym rozbić namiot tam, gdzie mogę mieć płasko i dobrze się wyspać.
that yes, we are different, but before that, we are both human beings. And when he chooses to do something, then it's because he has a need he's trying to meet.
On miał swoją opinię, ale był też gotowy wysłuchać mnie. Mimo że on nie zna NVC, ja byłem gotowy inaczej z nim porozmawiać niż kiedyś, nie będąc już po chwili rozgniewanym.
And for me, the same. So when I get frustrated, instead of telling myself that he's different and I can do nothing, then I try to sense, okay, what do I miss when I get angry and sad?
I on był w stanie przyjąć to, co usłyszał. Uzgodniliśmy, że on się zajmie gotowaniem, a ja będę miał więcej czasu na to, aby wybrać miejsce. Czyli moja opinia mogła być wzięta pod uwagę.
And then I can tell him that right now I'm in a situation.
Przed tym, zanim się spotkałam z NVC, z Porozumieniem bez Przemocy i zanim Nauczyłam się go stosować. Wiele razy w moich odczuciach pojawiała się złość, która nie była pełnym, nie dawała mi pełnego rozumienia mnie samej i nie przynosiła też rozwiązania. W momencie, kiedy nauczyłam się docierać do różnorodnych potrzeb moich, łatwiej mi było dostrzec potrzeby innych ludzi i przez to łatwiej się było skontaktować na przykład z wychowankami. W związku z tym, kiedy na przykład zabraniam im głośnej zabawy i mówię im dlaczego, bo potrzebuję spokoju, bo potrzebuję odpoczynku, bo potrzebuję czegoś tam innego w danym momencie pilnego dla mnie, to oni jakby łatwiej to rozumieją to i automatycznie się jakby stosują bez żadnych pytań, a kiedy dostaną tylko krótką odpowiedź, nie hałasujcie, to jakby nie dochodzi to do ich zrozumienia i jak tylko znikam z pola widzenia, to robią dalej to, co chcieliby robić, czyli na przykład głośno się bawić, wariować. Więc na pewno jest to jakiś sposób i metoda, żeby się porozumieć. I ta komunikacja i zrozumienie jest dużo łatwiejsze, kiedy inaczej trochę sformujemy komunikat.
Porozumienie bez przemocy pozwala także nam lepiej rozumieć siebie w różnych życiowych sytuacjach i też wziąć większą odpowiedzialność za spełnianie naszych własnych potrzeb, bez upierania się, że ktoś musi je spełnić, że konkretna osoba, tylko ty możesz dać mi szacunek, tylko ty możesz dać mi sens życia, tylko ty możesz dać mi miłość. Kiedy uświadamiamy sobie, że tak naprawdę możemy dostać wiele z tych wartości od wielu innych osób, to nagle doznajemy takiego uwolnienia się, czyli nie upieramy się, że tylko ty i nie naciskamy na tą osobę, że ona już naprawdę nie ma ochoty nam niczego dać, ponieważ nikt nie chce dawać, kiedy jest naciskany, bo wtedy nie daje nam z wolnego wyboru, gwałcimy potrzebę wolnego wyboru tej osoby. Wtedy okazuje się, że tak naprawdę jesteśmy wolni i możemy brać ze świata wszystko, czego potrzebujemy w obfitości takiej, jaka w świecie w ogóle istnieje.
Pracuję w korporacji, czyli w pewnych ramach. Wszystko jest ustawione. Też myślę, że sposób wychowania powodował to, że ja żyłam w bardzo taki uporządkowany sposób. W momencie, kiedy zobaczyłam tę moją potrzebę wolności, pozwoliłam sobie na spontaniczność, robiłam rzeczy, które były moimi marzeniami, ale tylko marzeniami. Zaczęłam po prostu je realizować. Mogę podać przykład wakacji. Do tej pory to były wakacje zaplanowane z dużym wyprzedzeniem, a w momencie, kiedy się zdecydowałam na takie wakacje spontaniczne, to pojechałam z biletem lotniczym akurat do Maroka, gdzie miałam tylko bilet przylot i wylot i koniec, nic więcej. Także to było takie zupełnie spontaniczne, zwariowane i do tej pory tak nie wyglądało moje życie, moje wakacje na przykład.
Because I was frustrated about the violence between people,
Ponieważ byłam sfrustrowana przemocą wśród ludzi, to przyprawiało mnie o depresję.
I found it hard to stand up for me without
Nie potrafiłam zadbać o siebie bez krzywdzenia innych, ale kiedy rezygnowałam ze swojej sprawy, krzywdziłam samą siebie.
doing violence to others. And if I didn't stand up for me, I was doing violence to me.
NVC stało się dla mnie doskonałym narzędziem, dzięki któremu potrafię zadbać o siebie, równocześnie biorąc pod uwagę innych.
And getting acquainted with NVC, I
To zmieniło moje życie. Teraz jestem odważna, mam w sobie zaufanie do siebie i do świata, bo wiem, że jest sposób na to, abyśmy mogli żyć ze sobą w pokoju, bez krzywdzenia siebie nawzajem.
find a kind of courage to not be afraid to
I studied social work, and I feel pity that this we didn't learn at university for social work.
Studiowałam pracę socjalną i szkoda, że nie uczyliśmy się NVC na uniwersytecie.
And I'm so glad that I know it now and that I can share it with many people and with myself and my direct partner and children.
Teraz jestem naprawdę szczęśliwa. Używam tego w pracy, z dzieckiem, z partnerem, mogę się tym dzielić z innymi. Czuję się dużo szczęśliwsza.
And yeah.
NVC daje mi tyle jasności, przestrzeni, miłości, głębokiego kontaktu z innymi i z samą sobą.
Yes, I feel much happier. Yeah, so nice.
Mogę być teraz sobą. Mogę być zła, smutna, wszystko jest uprawnione, co się ze mną dzieje, bo to jestem ja z moimi potrzebami.
Yes, because there's clarity, there's space, there's love, there's connection. And I'm really able to really be me with anger and sadness, and everything is allowed to be there.
Przygotowaliśmy ten film w czasie międzynarodowej konferencji osób, które uczą się, jak stosować tą metodę w swoim codziennym życiu. I chcielibyśmy Państwu pokazać to, co dla nas jest ciekawe, atrakcyjne, czemu my wybraliśmy właśnie tą metodę jako sposób życia, jako sposób patrzenia na świat. I Państwo będą mogli wybrać, czy też chcieliby się Państwo tego nauczyć.